Cześć, Manko, z tej strony Chemik. Jeżeli szukasz komputera w kwocie cztery i pół tysiąca złotych, to ten materiał jest zdecydowanie dla Ciebie. Zapraszam Was na zestaw wirtualny w kwocie cztery i pół tysiąca złotych na miesiąc kwiecień. Zaczynamy! Myślę, że stali widzowie mojego kanału nie będą zaskoczeni tym, że właśnie zaczynamy tradycyjnie od procesora. No i i pięć dwanaście tysięcy czterysta F jest to naprawdę fajny procesor, nadal bardzo, bardzo wydajny. Jest to procesor dwunastej, nie trzynastej generacji, ale tylko i wyłącznie dlatego wziąłem dwanaście czterysta F, a nie trzynaście tysięcy czterysta F, bo po prostu trzynaście czterysta F jest dużo droższy i nie zmieściłby się w tym budżecie zakładanym już na początku tego odcinka, dlatego właśnie wziąłem troszeczkę starszą konstrukcję, co nie znaczy dużo, dużo gorszą. Po prostu jest to nadal bardzo wydajne C P U, sześć rdzeni, dwanaście wątków, L G A tysiąc siedemset, no i też bardzo, bardzo popularny też procesor, który to w zupełności sobie poradzi zarówno z naszą kartą graficzną, jak i myślę, że spokojnie z czymś jeszcze wydajniejszym, więc jest możliwość upgrade'u naszego kompa w przyszłości, co tak jak zawsze podkreślam nie jest bez znaczenia, bo staram się składać zbilansowane jednostki, które będą mogły nam służyć bardziej Wam, oczywiście przez najbliższe kilka lat. Dlatego w kwocie cztery i pół tysiąca złotych znalazł się ten procesor, a nie inny. Intelowski i pięć dwanaście czterysta F za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych uważam za po prostu najlepszy wybór w tym budżecie, w tej kwocie, do tej kwoty i tak dalej. No dobrze, lecimy teraz szybciuteńko do płyty głównej. No i postawiłem na płytę główną od Gigabyte'a. Myślę, że też doskonale Wam znany model. Jest to Gigabyte B sześćset sześćdziesiąt M D S trzy H, też hit sprzedażowy, też jedna z ciekawszych konstrukcji. Może niekoniecznie pod kątem tego, jak BIOS na niej wygląda, bo BIOS nadal w Gigabyte'ach jest dość taki mało intuicyjny, tak dyplomatycznie mówiąc. Natomiast, e, sama płyta jest po prostu niezła. Jest moim zdaniem dobrze wyceniona, bo za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych otrzymujemy niezłego mobaska, który to ma format M A T X-owy, ma niezłą sekcję zasilania, nawet lekko chłodzoną, e, bo tam jedna część tej sekcji jest chłodzona. Mamy cztery banki na RAM, więc możemy sobie w przyszłości rozbudować naszego peceta. Mamy złącza SATA, mamy U S B trzy zero na front, mamy połączenia do diod R G B, A R G B, mamy też dwa złącza M dwa i jedno z shieldem, więc jak najbardziej jest to płyta, może nie jakaś turbo rozbudowana, ale dla większości użytkowników, nie oszukujmy się, myślę, że wystarczy. Jeżeli chodzi o panel wejść-wyjść, to jest nieźle, mamy sześć U S B-ków, mamy LANa, mamy dźwiękówkę podstawową, bezsensowne moim zdaniem nadal P S dwa, ale no cóż, nadal nie wiem, po co to producenci stosują. Mamy U S B C, co się może na pewno przydać, bo nie oszukujmy się, jest to coraz większy standard i no, wszystko za niedługo będzie musiało być na U S B C, więc na pewno to się może przydać. E, ogólnie rzecz biorąc, za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych chyba najlepsza płyta, jaką aktualnie da się kupić pod L G A tysiąc siedemset, tym bardziej, że mamy tutaj chipset B sześćset sześćdziesiąt właśnie, a nie coś gorszego. Natomiast teraz upewnij się, czy subskrybujesz mój kanał, jeżeli nie, to koniecznie zrób to z dzwonkiem powiadomień, a teraz lecimy już szybciuteńko do drugiej płyty głównej. Mianowicie, jeżeli ktoś by potrzebował komputera z Wi-Fi, no to jest alternatywa dla dzisiaj omawianej płyty głównej.
E, I jest to ta sama płyta główna, ale <laughs> z Wi-Fi. E, dopłacamy osiemdziesiąt złotych, bo tyle jest różnica w cenie między tymi płytami, ale mamy wbudowane Wi-Fi, nie tracimy żadnego U S B. Dzięki temu oczywiście nie tracimy żadnego U S B, nie tracimy żadnego złącza P C I i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jest to wbudowane w sam laminat. E, na pewno takie Wi-Fi jest, e, po prostu szybkie i dobre w stosunku do jakichś tanich dongli, e, tanich kart na U S B, które często zdarza się, że nawet nie wspierają standardu A C, a tutaj mamy standard A X, czyli ten jeszcze szybszy. E, dlatego takie rozwiązanie najbardziej sobie cenię i takie najbardziej zawsze Wam polecam, żebyście Wy byli świadomi i Wy wybierali mądrze, e, swoje podzespoły do swoich przyszłych komputerów. Lecimy dalej do pamięci. Pamięci Kingston Fury trzy tysiące sześćset megaherców T L siedemnaście. E, są to pamiątki, e, testowane niejednokrotnie przeze mnie. Też, e, wielokrotnie na tych pamięciach składałem komputery. Dlatego z czystym sumieniem mogę Wam je polecić, bo są to niezawodne pamięci od Kingstona, które nigdy nie sprawiały mi żadnych problemów. trzy tysiące sześćset megaherców C L siedemnaście uważam za bardzo dobry stosunek wydajności pod kątem taktowania do opóźnień, dzięki czemu, e, będziemy mogli z-, jeszcze więcej wycisnąć ogólnie z naszej platformy. Bo ostatnio, nie oszukujmy się, te procesory, czy to Intela, czy to, e, A M D, e, nawet te właśnie zablokowane Intele lubią się w szybkim ramie, co jest no nie bez znaczenia, jeżeli chodzi o wydajność potem w grach komputerowych. Dlatego takie pamięci, a nie inne. No i też cena dwieście trzydzieści dziewięć złotych to naprawdę niewiele moim zdaniem, jak za szesnaście gigabajtów ramu dobrej pamięci, bo tak to trzeba przyjąć, to jest dobra pamięć. E, tak więc nie pozostaje nic innego, jak odsyłać Was też do opisu, bo tam macie linki do wszystkich omawianych dzisiaj komponentów. Dalej dysk. Dysk Lexar N M sześćset dwadzieścia, myślę, że nie jest to zaskoczenie. Dobry, tani, wydajny, długowieczny i bezproblemowy. Tak można by go innym, kilkoma określeniami tutaj, e, opisać. Natomiast, e, polecam go chociażby z tego tytułu, że sam takowy posiadam już od dłuższego czasu jako daily w komputerze, na którym pracuję też, więc, e, można z czystym sumieniem go Wam polecić. Za dwieście dwadzieścia osiem, no dwieście dwadzieścia dziewięć złotych to naprawdę ciężko szukać czegoś lepszego. Chyba nie ma i prędko myślę, że nie będzie też. E, jeżeli ktoś chce coś dużo lepszego, no to jasne, są takie konstrukcje, to nie mówię, że to jest najlepszy dysk na świecie, ale stosunek jakości do ceny chyba aktualnie ma najlepszy, więc dlatego pojawi się Lexar, a nie coś innego. Dalej obudowa. Obudowa Krux Waco, czyli to jest ta sama obudowa, którą polecałem Wam w ostatnim zestawie komputerowym za trzy i pół tysiąca złotych. E, dlaczego taka się znalazła? Dlatego, że na czymś trzeba było przeoszczędzić, żeby kupić dużo fajniejszą kartę graficzną. I, e, właśnie na tym troszeczkę przeoszczędziłem, ale też z drugiej strony nie jest to aż taka gigantycznie tragiczna obudowa. No wiem, że nie jest zbytnio duża, nie pomieści jakichś fajnych takich bardzo fajnych komponentów. Jest to obudowa nastawiona na komponenty co najwyżej z średniej półki i myślę, że właśnie do takiego klienta producent targetował swój produkt, dlatego za dwieście trzydzieści dziewięć złotych mamy skrzynię, która ma trzy śmigła w standardzie, ma szkło, ma piwnicę, ma niezły design, sporo fajnego ofiltrowanego frontu, top jest ofiltrowany też, więc w zupełności nam to powinno wystarczyć. Ma oczywiście swoje wady, jak chociażby wyłamywane śledzie i pewnie te wentylatory też nie są jakiejś wysokiej jakości. Natomiast no, za dwieście trzydzieści dziewięć złotych ciężko szukać coś lepszego, chyba nawet nie ma, więc dlatego polecam Wam tego Kruxa. No dobrze, lecimy dalej do zasilacza Endorfy Velo L pięć, siedemset watowa konstrukcja, myślę, że legenda. Super zasilacze od Endorfy, kiedyś S P C, dlatego z czystym sumieniem mogę Wam polecić właśnie to P S U jako mm, takie też dobre, stabilne, ale też na przyszłość. siedemset watów to nie jest moc konieczna do tego zestawu, ale no tak jak mówię, jest to zestaw na przyszłość, a lepiej mieć te sto watów więcej za ten tylko czterdzieści złotych, no nie oszukujmy się, a aniżeli właśnie mniej i potem się martwić, jakbyśmy chcieli coś zmienić, zaupgrade'ować, albo po prostu, nie wiem, podkręcić kartę graficzną, bo to też oczywiście możemy uczynić w tym zestawie komputerowym. No jak już wspomniałem o karcie graficznej, no to przyszedł czas, żeby ją Wam pokazać. K F A dwa GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti G D D R sześć X właśnie od K F A dwa. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to gorąco Was odsyłam i zapraszam do sprawdzenia recenzji tej właśnie karty, którą ja tworzyłem osobiście na mój kanał, gdzie możecie właśnie sprawdzić, jak wypadła w grach komputerowych, do jakich rozdzielczości się nadaje, ile generowała klatek, jaką miała kulturę pracy i wiele, wiele innych. I dlatego właśnie ją Wam polecam, bo jest to sprawdzony przeze mnie produkt, który wywarł na mnie bardzo pozytywne wrażenie. I no, nie lubię nie polecać rzeczy, których nie testowałem albo nie mam o nich zielonego pojęcia, bo nie na tym rzecz polega. Ja jestem tutaj jako ta osoba, która coś tam ma do czynienia z tym sprzętem komputerowym, aby Wam, tym osobom, które nie mają takiego do czynienia ze sprzętem komputerowym, właśnie ułatwić wybór przyszłego zestawu komputerowego. Za dwa tysiące trzysta uważam, że to jest naprawdę dobra cena jak za tą kartę graficzną. No i z tego tytułu właśnie padło na K F A dwa. Jest to też całkiem rozbudowana konstrukcja, jeżeli chodzi o układ chłodzenia na tym chipie. Nie najgorzej wykonana, nie oszukujmy się, nie jest to jakaś super rewelacja, ale nie najgorzej wykonana. Też na pewno tutaj jest to, że tylko jedna wtyczka zasilania. No i myślę, że wielu zwolenników tych topowych kart graficznych powie zaraz, że to jest jakiś chiński szrot, ale uwierzcie mi, że te czasy, kiedy liczyli się tylko trzech najwięksi gracze i tylko ze swoimi topowymi modelami, myślę, że już dawno minęły. Wiem, że dochodzi jeszcze kwestia na przykład serwisu i gwarancji, ale Na tyle kart sprzedanych, ile się psuje, to to jest naprawdę ułamek i trzeba chyba mieć gigantycznego pecha. Składając zestawy z moich polecanych komputerów też y, macie pewność, że wszystko będzie działało dobrze oraz nie będzie właśnie problemów z jakimiś przepięciami, bo zawsze staram się dobierać naprawdę porządne zasilacze, naprawdę dobrej jakości, nad tym nigdy nie oszczędzam. Mogę co najwyżej przeoszczędzić na obudowie, na dysku, na ramie, ale nie oszczędzam na zasilaczu, przez co możecie być w stu procentach pewni, że właśnie jeżeli wszystko zostało dobrze złożone, to będzie Wam działało długo i bezawaryjnie. No i dobrze, przechodząc dalej do samego koszyka, cztery tysiące sześćset dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt groszy, czyli znowu przekroczyliśmy troszeczkę budżet, ale nie oszukujmy się, no tutaj nie ma też na czym przeoszczędzić. No można by wziąć trochę tańsze ramy, można by wziąć ten sto watów, sto watów mniejszy zasilacz, no i wtedy mamy już praktycznie cztery i pół tysiąca, ale to nie są oszczędności, które ja uważałbym za sensowne, bo sporo stracimy, a niewiele zyskamy, jeżeli chodzi o fundusz. Wiadomo, ktoś może mieć cztery i pół tysiąca złotych i ani grosza więcej. Jasne, są takie osoby. No tylko tyle, że wtedy trzeba brać pod uwagę, że idziemy na bardzo gruby kompromis, sporo tracąc, a niewiele zyskując, bo raptem zyskujemy sto dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy, a na jakości tego kompa stracimy naprawdę wiele. No i też na wydajności, bo na przykład ramy trzy tysiące dwieście C L szesnaście będą gorsze i słabsze niż trzy tysiące sześćset C L siedemnaście. Tak więc podsumowując już ten materiał, jeżeli Wam się podobał ten zestaw, to będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie motywującą łapę w górę oraz też nakarmicie algorytm właśnie tą łapą w górę. Wszystkich nowych widzów jeszcze raz zachęcam gorąco do subskrypcji kanału wraz z dzwonkiem powiadomień. Natomiast tak czy siak napisz, co sądzisz o tym zestawie komputerowym, co byś ty wybrał w kwocie cztery i pół tysiąca złotych na miesiąc Kwiecień. Jestem bardzo ciekaw, liczę na waszą aktywność w sekcji komentarzy. Natomiast w tym filmie to było na tyle. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.